Z Foxem wymyśliliśmy sobie to, że powinniśmy czasami mówić o filmie. I my oczywiście lubimy takie dobre kino, lubimy o nim opowiadać, lubimy zachęcać ludzi, ale no, bądźmy szczerzy. Wiele z tych rzeczy, z których możemy czerpać inspirację do gier R P G, wcale nie musi być dobre. Nawet nie musi być przeciętne. Od kiedy mamy dostęp do tych różnych streamingów w sieci, to coraz częściej i coraz więcej zalewa nas taniego science fiction z Chin i z południowej Korei. I tak pomyśleliśmy, <laughs> obejrzyjmy coś z tego. Zobaczmy, jak to się ma do tych produkcji, które naprawdę lubimy, i po-, poopowiadajmy o tym. I w ten sposób trafiło na film Space Sweepers.
Space Sweepers.
Space Sweepers. <laughs> Koreański film. To jest film produkcji Netflixa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Reżyserem był Jo Sung-hee. Człowiek, który nie ma <laughs> zbyt wielu osiągnięć. Jeden film jeszcze, który dobrze został oceniony, drugi, który został oceniony kiepsko, no tak właściwie tak jakiś początkujący, ale myślę, że w tych filmach science fiction to aż tak wielu dobrych i wybitnych reżyserów nie ma. Space Sweepers to oczywiście, jako że to koreański film, to wydawałoby się, że nie ma na ekranie nikogo, kogo byśmy znali. Tak na przykład główny bohater tego, którego pierwszego poznajemy, właściwie też niewiele grał, tyle samo co ten reżyser, który nakręcił film, ale kiedy patrzymy troszeczkę dalej, ja zauważyłem, że główną kobiecą rolę, którą jest w tym filmie pani kapitan okrętu tak naprawdę, którą gra Kim Tae-ri, to jest dziewczyna, która już pograła trochę i zagrała na przykład w dość skandalizującym, ale dobrze ocenianym The Hand, Hand, Handmaiden. Boże, Służące to było, nie pamiętam, jaki był tytuł po polsku, nakręcił to Park Chan-wook, czyli człowiek, którego znamy z Oldboya, z Snowpiercera i który nawet na, gdzieś był wybrany, wyselekcjonowany do Cannes bodajże, jeśli się nie mylę, ten film, więc no, coś już zagrała takiego ambitniejszego. Dodatkowo jeszcze Jin Son-kyu, który gra Tatę Tygrysa, oraz Jo Ha-jin, który gra Blachę, czyli robota. To są ludzie, którzy mają tyle filmów na swojej, swojej liście, że zacząłem przewijać na dobrą sprawę. Okazuje się, że w tej swojej Korei grają mnóstwo, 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 mnóstwo rzeczy. I teraz chyba naj...
No jeszcze jest Richard Armitage, tak? <laughs>
Jest Armitage tam rzeczywiście <laughs> dokładnie pojawia się, chociaż no, dziw-, dziwny sposób. E, natomiast e, mnie najbardziej zaskoczyło oceny na Rotten Tomatoes.
Mhm.
E, Space Sweeper mają siedemdziesiąt procent u krytyków i siedemdziesiąt osiem procent u oglądających.
Nie w ogóle.
Wiesz co? No właśnie pytanie brzmi, Czy to jest dobry film, twoim zdaniem?
W swojej dziedzinie jak najbardziej.
Bo ja byłem nim bardzo zaskoczony. Znaczy, ja widziałem wcześniej jakieś chińskie produkcje i to były tak strasznie złe filmy, że aż po prostu zęby bolały.
Uciekająca ziemia.
No naprawdę, wiesz, tam się działy straszne, straszne rzeczy. A tymczasem ci Space Sweepers są całkiem fajni. Space Sweepers w ogóle to są ludzie, którzy e, są raczej dość biedni, posiadają jakiś byle jaki tam statek e, i działają w taki sposób, że z orbity zbierają latające śmieci.
Kosmiczni wymiatacze, dosłownie, śmieci.
Tak, kosmiczni, tak?
<laughs> No.
Zbierają śmieci po prostu na normalnym świecie. A do tego oczywiście dołożona jest spora intryga z wielkim złym gościem, chociaż ty tam chyba miałeś pewne zastrzeżenia do tego, w jaki sposób.
To będę mówił jeszcze.
A, e, I ja to tak obejrzałem ten film e, razem z Niką. E, dobrze się na nim bawiliśmy. Naprawdę były fajne sceny, z niektórych to się pośmialiśmy. W ogóle przepraszam was najmocniej, ja was strasznie przepraszam, ale kurde, żarty o kupie zawsze działają, <laughs> naprawdę.
Tam były mocno miejscami, powiem ci, prymitywne.
I, i, i powodowały wybuchy śmiechu, naprawdę <laughs> powodowały wybuchy śmiechu. I ja miałem takie wrażenie w tym filmie, jak go obejrzałem, że to jest film, któremu absolutnie niczego nie brakuje. Kompletnie niczego nie brakuje. Temu filmu tak bardzo niczego nie brakuje, że właściwie wszystkiego ma za dużo. I przydałaby się jakaś taka Marie Kondo, <laughs> która weszłaby i by to posprzątała. Obcięła te rzeczy, które są naprawdę tam niepotrzebne. E, poukładała tą fabułę w taką e, dobrą kolejność i z tego byłoby naprawdę znakomite kino, e, takie w stylu e, Guardians of Galaxy, coś w tym stylu. Takich kosmicznych rozrabiaków.
No ale to już jest takie. Znaczy jakby mi się wydaje, że to jest trochę podobnie jak swego czasu było z Jupiter Ascension, że te wszystkie filmy mają bardzo podobne elementy i podobnie złożone, zrealizowane, tylko jakimś trafem jeden się podoba, drugi nie z jakiegoś powodu i nawet nie, nie ma nic z tym wspólnego gra aktorska i tak jakieś tego typu rzeczy. Bardziej chyba decyduje czasem przypadkowo albo marka, nie? To jest to, więc powinno być dobre, więc uznajmy to za dobre, nie? Jak swego czasu było tak, że wszystko co Marvela jest dobre z filmów, a wszystko co D C jest złe, teraz znowu jest na odwrót i te gdzieś kalki przyklejają się, a ten film ma każdy elementów i mogę się zgodzić, że jest trochę za dużo tych wodotrysków, nie? Że tam scena wpada w scenę, wątek w wątek i pewne rzeczy zostają niewyzyskane i niewykorzystane, ale,
To nie tyle, że niewyzyskane, one nie zostają <laughs> wytłumaczone w ogóle, nie wiadomo po co były, bo pewne rzeczy chciał, chcielibyśmy, żeby skoro, tak jak ta strzelba Czechowa, skoro wystrzeliła, to ona była po coś.
ale po co?
A tu wystrzelili i właściwie nie ma sensu.
No dobra, tylko że nadmiar bardziej zadziałał mi w innym aspekcie, a czy ja tam w trakcie oglądania, kiedy zawieszam niewiarę, wyczułem, że o, tego mi nie wyjaśnili. Nie, to tak gnało do przodu, że ta fabuła tak płynnie i gładko przeszła do finału, że naprawdę się nie zastanawiałem i nie zamierzam się nad tym filmem zastanawiać.
Nie było wiadomo. To... Okej.
Mówiąc inaczej, dostałem grupkę czterech przesympatycznych bohaterów, każdy mając jakiś element. Oni są bardzo sztampowi, bardzo stereotypowi, konwencjonalni i powiedziałbym R P G-owi, no bo wszystko jest tam R P G-owe.
A jednocześnie R P G-owi mocno, tak, dokładnie.
Wszystko jest absolutnie R P G-owe, czyli musi być Young Dashing Pilot, który ma jakąś mroczną tajemnicę. Jest do, pani dowódca, pani kapitan, która oczywiście ma jaja ze stali, ale jest też geniuszem. Jest <laughs> robot, który czuje się, czy jest kobietą, tak? I później zbiera pieniądze na przeszczep skóry.
I jedna z najlepszych rzeczy w tym filmie w ogóle to jest...
<laughs> To, to jest, wiesz, to jest motywacja bohatera z R P G.
Tak, bardzo net...
I jest mechanik, który był kar-
jednocześnie bardzo Netflixowo, L G B T-owe obecnie tak naprawdę całość, ale tak, ale tak fajnie wrzucone właśnie, że jak dla mnie super po prostu.
no, możliwe, coś tam bardziej pobieżnie poleciało. No i jest mechanik, który był szefem kartelu, ale narkotykami handlował po to, by dzieciom pomagać. <laughs> Więc, więc to są wymyślone rzeczy przez R P G-owców po prostu.
Mnie się najbardziej, mnie się, mnie się najbardziej podoba, jak pilot próbuje latać i krzyczy do niego, pomóż mi, pomóż, a on nawala po tym silniku tam gdzieś jakimś kluczem, czy czymś, żeby to...
Tak. Ale to jest też, zobacz, że takie rzeczy miałeś w amerykańskich filmach. Czyli, nie wiem, Armageddon, który do dziś uważam za klasykę. Nieważne skąd jest, wszystko jest z Tajwanu, jeb, kopnięciem będziemy naprawić, bo to będzie stereotypowy ruski. I tam to przechodzi, co my się śmiejemy, a tu będziemy mówili, o nie, nie, to może, nie, czemu? To wszystko działa. Oni wzięli, zrobili azjatycki film, który jest bardzo zachodni i który w wszystkich tych pomysłach jest bardzo już oklepany. Dostajesz po raz kolejny od pewną podobną historię, ale yy, nikt nie próbuje udawać, że to jest coś więcej.
To prawda.
Nie, nie robimy wam, więc to tu nie ma takiej pretensjonalności, nawet jak przy, w przypadku, nie wiem, dajmy na to filmu, który obaj lubimy, Ad Astra. Pokażemy wam ambitne dzieło z wysokiego C. To jest dobry film, ale bez przesady. Nie?
Nie, to jest prosta historia dla takich ludzi, co lubią proste historie i tutaj nie ma żadnego, nie ma żadnego powodu, żeby w ogóle czegoś więcej szukać.
Mhm. Natomiast to, co ty powiedziałeś, ja się zgadzam, że tego jest za dużo i nie wiem, czy kwestia uporządkowania, choć z drugiej strony, wiesz co, jak jest scena w scenę i one tak dość płynnie przechodzą, każde kolejne zagrożenie, każde kolejne, yy, yy, każda kolejna przeszkoda, którą muszą pokonać, powoduje, że to idzie płynnie, tak już mówiłem wcześniej, i to działa, ja się nie muszę zastanawiać nad dziurami logicznymi. No błagam, no w każdym z tych filmów space operowych tych dziur logicznych będziesz miał w cholerę, nie tylko w Space Sweepers. I dziwnym trafem tu będą ludzie widzieć.
To prawda.
Mam wrażenie, że każdy nowicjusz będzie oceniany o wiele surowiej od tych sprawdzonych. Amerykanom wybaczy się dużo więcej przy space operach, ale jak Azjaci będą robili space opery, to no, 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 przesadziliście, kłamacie, to jest za dużo bzdur i tak dalej. Każdy jest dużo bzdur.
Może, może tak być. Wiesz, tam, ja tam widziałem taki, em, taką trochę bezosobowość na przykład e, przeciwników, prawda? Że o ile mamy tych sprzątaczy, którzy są świetni jako grupa, jako pojedynczy, w ogóle Fran- francuski kochanek, francuski kochanek to jest dla mnie, kurczę, koleś, naprawdę, to jest, jest boski, naprawdę.
Mhm. No to to właśnie mówiłem. Znaczy, chciałem to powiedzieć, pisałem to. Pierre? <laughs> Z piosenką to pani kapitan koreańskiej, no.
Tak, a, a jako przeciwników dostajemy rój dronów, z którymi się trzeba strzelać, no nie?
Poczekaj, ale mamy tak, mamy, to jest to, co właśnie ty, to jest to, co ty mówisz, ja tu widzę problem, czyli nadmiar tych scen z głównymi bohaterami, bardzo fajnych, często rodzajowych, przecież ja, wiesz, przy moim podejściu do takich scenek yy, ojcowskich, tam z tą małą dziewczynką i tak dalej, gdzie ja uwielbiam takie klimaty, no to te sceny z rysowaniem tych postaci jest super, e, ale jednocześnie wtedy nie ma czasu na pogłębienie złoli, więc jest świetnie, moim zdaniem bardzo fajnie zagrany jak na poziom tego, tej space opery główny przeciwnik i z głosem, i z charyzmą, ale on jest, no, ale w ogóle nie jest pogłębiony.
Dorotka. Aha. No, Armitage to, to nie jest byle, byle aktor, nie?
W ogóle.
Nie jest, nie jest.
I masz prawą rękę złola, czyli to musi być ten, za przeproszeniem, napierdalacz, który w ogóle nie zostaje pogłębiony, w tym filmie będzie po prostu sexy, będzie się, się musiał umieć bić. Koniec. Ma jeszcze imię, tak? I to faktycznie tam poczułem, że to jest papierowe. No, Armitage tą postać zagrał pokazowo i te jego rozkminy, dialogi, z, kiedy on dyskutuje o naturze ludzkiej, mimo że to jest taki poziom, wiadomo, space operowy, fajnie tu wybrzmiewają.
Fajnie. No ale na przykład właśnie... Tak, tak. Wiesz co, mnie tam brakowało to, że nagle widzimy, jak on się zmienia fizycznie, prawda, przy tych ludziach, jak oni zaczynają reagować.
I tego nie wyjaśnili.
Nie wyjaśnili, nie wiadomo czemu to jest, po co to jest.
<laughs> No to mówię, to tego nie pogłębili. Tu się zgadzam absolutnie, nie?
I jest trochę takich rzeczy tam, naprawdę jest takich rzeczy, które ja chciałem, ej, dajcie więcej, bo wiesz co, ja w tym filmie jeszcze widzę,
Jest, oczywiście. Ale z drugiej strony masz bardzo wzruszające, wiesz, spotkanie, pierwszy finał, bo tam znowu nadmiarowość powoduje, że jest tych finałów <laughs> więcej.
oj tak,
Pierwszy finał, gdzie oni są tacy absolutnie zwyczajni i ci, no, ci przedstawiciele lisów, dobrze pamiętam?
nie pamiętam, no tak, Black Fox, tak?
Chyba tak.
Black Fox?
Tak, czarnych lisów, tak. I ta załoga, i ta dziewczynka, i ten ojciec, i to wszystko potem zostaje znowu tak przyspieszone i ścięte, nie?
Tak. Jest trochę backgroundów podrzucanych, prawda, chociaż oczywiście ten e, główny e, bohater, czyli pilot nasz, ma ten najmocniejszy background z tą swoją córeczką i on jest bardzo fajny, naprawdę super zrobiony.
I to jest super pomysł. Bardzo dobrze zrobiony.
Tak, i też jest ładnie wykończony. On trochę mi przypomina e, Honor Among Thieves, e, tak naprawdę końcówkę, prawda, kiedy gość stara się wskrzesić żonę, a na końcu okazuje się, że widzi coś innego tak naprawdę. I tego jest mnóstwo tam. Ja w tym filmie zobaczyłem jeszcze coś jednego, co mnie strasznie się podoba, a w amerykańskim kinie przestaję to widzieć. W amerykańskim kinie przestaję widzieć takie motywy, które po obejrzeniu filmu er pe gowcy biorą, ja będę miał coś takiego, ja będę robił to, ja będę taki. Tutaj jest masa takich motywów fajnych, prostych, tak, ale takich właśnie, wiesz, pościgów, na przykład ten wyścig na początku, kto pierwszy porwie śmieci, bo on zarobi kasę za to.
Technologicznych chociażby.
I później jak jest rozliczany urzędnika, no super to jest zrobione.
Żenua.
Naprawdę to jest mega, mega.
No ale to jest też, trzeba powiedzieć, i zależy czego oczekujecie. Ja ostatnio lubię głównie takie filmy oglądać, więc mi się to podobało, nawet jeżeli to jest naiwne. To jest taki feel good movie, czyli wiadomo, że, jakie, że to ma być dobre, pozytywne i szlachetne i to działa tutaj, tak? Tak samo jak Honor, jak to było?
Honor Among Thieves, czyli honor pomiędzy złodziejami.
O, Among Thieves, tak?
Mhm.
Tak, tak, czyli te najnowsze dedeki, bardzo udane, też są takim feel goodem, gdzie my wiemy, że skończy się dobrze, nie?
Tak, tak. I też zabawnym, prawda?
I o to tutaj chodzi.
Masą żartów na dobrą sprawę.
Ja się cieszyłem, że tutaj nie poszli w pułapkę często ostatnio właśnie takich filmów amerykańskich, gdzie skoro dajemy wam kupę radości, śmiechu i żartów, to damy wam przynajmniej jeden powód do płaczu, nie? I ten, nie, nie bawili się w to w ogóle.
Znaczy się, no ja jestem tak mały, ale już rzeczywiście Maciek mówi, nie spoilujcie.
Mhm.
Słuchaj, Maciek, to nie jest spoilowanie, bo ten film tak zapierdziela, tam jest po prostu cały czas pedał gazu, pedał gazu wciśnięty do, do podłogi i tam non-stop leci, te motywy lecą non-stop.
I to jest konwencja.
Już nawet nie wspomnę o pomidorkach w ogóle, nic nie będę mówił o pomidorkach.
Jeszcze wiesz, ja tam lubię szereg takich scen, które są bardzo er pe gie owe, gdzie znowu w gdzieś tych scenach finałowych każdy członek załogi dostaje swoje pięć sekund, <laughs> nie? Żeby pokazać, co potrafi. No i ja, po prostu ja się zakochałem, jest kilka takich scen, przy których płakałem, ja ci pisałem nawet, nie? Że e, scenka z pomidorkami jest słodka, tak faktycznie <laughs> bardzo fajna.
Słodka. Miotacz włóczni dla mnie jest boski po prostu cały czas w tym.
E, miotacz włóczki to jest <laughs> rzucanie harpunem, nie? Ale znowu jak pani kapitan składa z pistoletu karabin i karabin mówi, dawno się nie widzieliśmy, bo to jest karabin z S I, to czuję, że ma dobrą...
A, to prawda.
Właśnie, właśnie gracz dostał broń artefaktyczną do ręki, nie?
Tak, także rzeczywiście, żeby być, być może dalej nie spamować, powiemy tak, podejdźcie do tego filmu na spokojnie, bez jakichś wielkich wyobrażeń, z, z popcornem, prawda, z dobrą salsą, z, z czymś do picia i bawcie się dobrze, bo to naprawdę jest fajny film, to jest warto obejrzeć i
No. Oczekiwań. Jest to, ja bym dla porównania, bo już nie będę mówił i pastwił się po raz kolejny nad y, wędrującą <laughs> ziemią, która jest przerażająca, ale bym y, porównał tutaj inny koreański film, w zasadzie serial S F, który mnie zmęczył, ja pewnie go dokończę, ale przerwałem, czyli Silent Sea, czyli bardzo poważna, dystopijna opowieść o eksploracji opuszczonej stacji kosmicznej na Księżycu przez załogę koreańską, której oni gubią się, czy twórcy, mam wrażenie, zgubili się w tej konwencji i zaczęli nudzić.
nad wędrującą ziemią.
Dla mnie, tak? I tutaj tego nie ma, do, właśnie dla odróżnienia. Ten film moim zdaniem spełnia swoją rolę, oni nie próbowali opowiadać jakiejś historii nie wiadomo jakiej, tylko chcieli dać te dwie godziny rozrywki i dali.
No i tak to właśnie wygląda. Space Sweepers, Netflix dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zapraszamy do oglądania, no i do dobrej zabawy.
Dlatego jak ktoś tu porównuje, Rebel Moon nie widziałem, dlatego że widziałem, jakie są recenzje i wypowiedzi. Wydaje mi się, że to byłoby, jeżeli to jest tak jak faktycznie w tych recenzjach, jak tu ludzie mówią, to byłoby bardzo krzywdzące dla tego filmu. Bo ten film jest spójny przede wszystkim.
I efekty specjalne są naprawdę na bardzo przyzwoitym poziomie.
Mhm.
To, to, to już Azjaci chyba zaczynają nie mieć żadnych absolutnie kompleksów, tak dokładnie.
Kompleksów. I, i słusznie, nie?
I to tyle. Kończymy na tym Space Sweepers. I dowcipu kupie. Koniecznie.
O Jezu.